Panie. Maniak, masz zakaz używania. Masz zakaz używania tego deku na mnie. Masz zakaz. Rozumiemy się, panie? Masz zakaz. Nie śmiej się, to nie jest śmieszne.
Chodź tu i walcz, robaku!
Bardzo zabawne.
Dobra, będę poważny.
Nie, ty poważny. Powodzenia życzę. Nie przegrałem przez ciebie, gubisz.
Jasne.
Ugryź się w twarz, kuźwa.
Wiesz, że wyskoczą kolejne dwa murloki, co nie?
Wiem przecież.
Czekam na rozkazy.
Maniak. No. No nie pierdol. Ej, no ale daj mi to żyć do ósmej tury.
Wierzę!
Dobra, skupienie, misio. Misio się skupia, czekaj, jak ich tu powyżynać? Da się, na pewno się da, wszystko się da. Tak, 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 tak i tak.
<laughs>
I ta kąsa przyjdzie.
No, pewnie.
<laughs> No.
Czemu przewidujesz przyszłość? <laughs>
Pierdol.
To pójdzie na YouTube! To pójdzie na YouTube!
No nie pierdol.
<laughs> Nie pierdolę!
Konsekrację, bo cię zajebie.
<laughs> I teraz kosa.
Nie, na Steamie teraz zerknąłem, maniak, kurwa.
No serio, no popatrz.
Maniak, ja cię tu nie... Zostaw to, zostaw to. Zły maniak, zły maniak. Masz to kurwa zostawić.
To pójdzie na YouTube.
Masz to odłożyć. Daj mi trochę pożyć.
Za sprawiedliwość. Gotowe.
Ja, no kurde, jak nie konsa, to będzie.
Ale przyszła konsa.
Wiem, że przyszła, widziałem na baraku, dlaczego się śmiałeś. Nie.
Ojej.
Maniak zły. Kurwa.
<laughs> Leżę, leżę, zaraz się byle na podłogę wyjebię.
Maniak. Kurwo. Ej, to nie jest śmieszne. To czemu się śmieję? Dobra, czekaj. Może z Hugobotami będzie zabawa. No kurwa, czuję się jak ptaszek.
Bo jesteś już tylko ptaszkiem.
Za sprawiedliwość.
Teraz to gram, żeby cię nie zabić. Robię wszystko, żeby cię nie zabić.
Gotowe.